Button on the GoToWebinar control panel to allow all attendees to hear you.
Dzień dobry, witam na porannym komentarzu. W komentarzu mamy dzisiaj dużo danych, mianowicie
This system will notify you once you begin your broadcast.
w Japonii mieliśmy decyzję w sprawie stóp procentowych. O ósmej trzydzieści konferencja prasowa, dziewiąta trzydzieści ze Szwajcarii, ze Szwajcarii wystąpienie publiczne szefa banku centralnego, potem decyzja w sprawie stóp procentowych. <clears throat> Następnie z Wielkiej Brytanii wyniki sprzedaży detalicznej, ze strefy euro o jedenastej inflacja konsumencka, następnie trzynasta z Wielkiej Brytanii decyzja w sprawie stóp procentowych, o czternastej trzydzieści ze Stanów inflacja konsumencka i indeks Fed z Filadelfii oraz <clears throat> jak co tydzień wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. Wczoraj też mieliśmy decyzję Fedu, zgodnie z oczekiwaniami bez zmiany stóp procentowych. <clears throat> Teraz przejdziemy do głównych instrumentów. Najpierw rynek akcji. Sytuacja jest taka, że zgodnie z oczekiwaniami próba przełamania przez S and P pięćset oporu na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt nie udała się, doszło do spadków. Jesteśmy tutaj na wsparciu dwa tysiące pięćdziesiąt pięć. Jeśli zostanie przebite to wsparcie, wtedy mamy otwartą drogę na poziom dwa tysiące trzydzieści. Może być tak, że się to wsparcie obroni, będzie odbicie i dopiero potem w dłuższej perspektywie będziemy mieli spadek. <clears throat> Rynek niemiecki. Tutaj powinniśmy mieć ruch w dół i też albo się obroni tutaj ten ostatni dołek dziewięć tysięcy pięćset sześć i potem spadki, albo jeszcze jeden ruch do góry i dopiero potem ruch do dołu. <clears throat> Na polskim rynku sytuacja powinna być podobna. Też powinniśmy pójść w dół. Jeśli się obroni wsparcie, odbicie i potem dopiero spadki na styczniowy dołek. Na eurodolarze doszło do przebicia oporu na poziomie jeden dwanaście trzydzieści pięć, dotarliśmy na jeden trzynaście. Próba przełamania tego oporu się nie udała, rozpoczęła się korekta. Myślę, że w krótkim terminie możliwe jest ponowne zaatakowanie tego oporu. Jeżeli się to uda, no to wtedy być może dojdziemy do poziomu około jeden czternaście dwadzieścia. Próba przełamania tego oporu może się nie udać, w efekcie potem rynek się zacznie cofać. Wtedy na tym tutaj odcinku spadkowym mielibyśmy obawy inwestorów o to, co się wydarzy, jeśli chodzi o wyniki referendum w Wielkiej Brytanii. Dolar do złotego. <clears throat> W krótkim terminie możliwy jest jakiś ruch do dołu. Wsparcie mamy na poziomie trzy dziewięćdziesiąt, potem możliwe jakieś odbicie. Złoto. Złoto poszło w górę na opór na poziomie tysiąc trzysta dolarów. W krótkim terminie możliwy ruch w dół. <clears throat> Sygnał sprzedaży pojawi się dopiero wtedy, kiedy przebijemy poziom tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem. Prawdopodobnie jeszcze złoto będzie dalej szło w górę. No i ropa. Na wykresie cen ropy mieliśmy wczoraj obronę wsparcia na poziomie czterdzieści siedem sześć. Doszło do odbicia. Potem rynek się zaczął cofać. Zrobiliśmy jeszcze jeden dołek. Myślę, że to zejście na kolejny dołek jest pułapką. Powrót powyżej poziomu czterdzieści siedem sześć powinien doprowadzić do tego, że będziemy mieli poważniejszy tutaj ruch do góry. <clears throat> I po takiej, powiedzmy gdzieś około dwusesyjnej korekcie kurs ropy będzie gotowy do kolejnej fali spadkowej. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.